Nasze królestwo jest zagrożone. Musimy coś z tym zrobić.
Nie, ale przecież Dawid nie jest groźny. Ale pamiętaj, pa- pamiętasz? On ocalił Izrael. Prze- nie, nie, ale poczekaj.
Synu, to chodzi o twoje królestwo!
On zabił Filistyna. Wyobraź sobie, wielki do...
Wewnętrzni wrogowie są groźniejsi niż ci, którzy są na zewnątrz.
Popatrz, ile zyskasz. On będzie podbijał okoliczne narody. On będzie dawał ci ziemię. On, z nim jest Bóg. To jest dobry gość, naprawdę.
Czy zdarzyło wam się uratować kogoś przed cierpieniem?
Czy byliście kiedyś tacy jak Jonatan, który swoją aparycją, swoim dobrym słowem i przede wszystkim swoją a, znajomością historii ocalił Dawida? Możecie napisać w komentarzu. <clears throat> A będziemy dzisiaj y, rozmawiać właśnie o tym, jak Jonatan y, był w stanie przekonać Saula, aby przynajmniej na jakiś czas się od Dawida odczepił.
Przeczytamy teraz pierwsze siedem wersetów dziewiętnastego rozdziału pierwszej Samuelowej. A Saul mawiał do Jonatana, swego syna, i do wszystkich swoich sług, że chce zabić Dawida. Jonatan jednak, syn Saula, sprzyjał bardzo Dawidowi. Jonatan zawiadomił o tym Dawida, mówiąc: Ojciec mój, Saul, chce cię zabić. Strzeż się więc jutro rano, pozostań w ukryciu i schowaj się. Ja zaś wyjdę i stanę przed moim, przy moim ojcu na polu tam, gdzie ty będziesz, i porozmawiamy o tobie z moim ojcem. A gdy się czegoś dowiem, powiadomię cię. Jonatan rozmawiał z Saulem, swoim ojcem, o Dawidzie życzliwie i rzekł do niego: Niechaj nie zgrzeszy król przeciwko swemu słudze Dawidowi, gdyż nie zgrzeszył on przeciwko tobie, a czyny jego są raczej dla ciebie korzystne. Wszak naraził on swoje życie i zabił Filistyńczyka, dzięki czemu Pan dał wielkie zwycięstwo całemu Izraelowi. Sam to widziałeś i cieszyłeś się. Dlaczego więc miałbyś zgrzeszyć przeciwko krwi niewinnej, zabijając Dawida bez przyczyny? I usłuchał Saul Jonatana i przysiągł: Jako żyje Pan, nie będzie zabity. Potem przywołał Jonatan Dawida i powiedział mu Jonatan o tym wszystkim, co zaszło. Przyprowadził też Jonatan Dawida do Saula i był przy nim jak poprzednio.
Dla mnie to jest takie niesamowite, że mm, znowu potęga słowa, nie? Że Jonatan był w stanie e, przekazać coś, powiedzieć coś, przekonać Saula um, za pomocą słów, za pomocą, nie wiem, jakiejś tam wizji, którą, wizji, no wspomnień, bo to w sumie była sama prawda, e, po prostu przypomnienie kilku rzeczy. Piękna rzecz.
W ogóle ile to musiało wymagać takiego wysiłku i postawienia się, że jest ktoś, kto jest dla ciebie ważny, twój przyjaciel, ale jest też twój ojciec.
Mhm. Tak.
No, nie, nieważne, być może był trudnym trochę człowiekiem, ale tak to jest twój ojciec, on jakby królestwo jest czymś, co was łączy i, i tu się okazuje, że ty musisz stanąć trochę, wiesz, wcześniej właściwie w odcinku, który Piotrek nagrywał z Kubą Ośkiewiczem, była historia o właśnie pierwszej żonie Dawida, o Mikal, która gdzieś tam była ta sytuacja, że Saul mówi, dobra, to zabijemy Dawida, to niech zdobędzie mi dwieście napletków, może go Filistyni wykończą, nie będę musiał ja i tak dalej.
Mhm.
Więc wie, wiemy, że życie Dawida jest zagrożone, ja tam też sobie zdaję sprawę i myśli, no nie, ja muszę coś z tym zrobić, nie mogę tego tak zostawić, nie mogę pozwolić, żeby mój ojciec dopuścił się czegoś takiego i on reaguje.
Mhm. Mhm.
I to jest trudne, to, to była mega trudna rozmowa, musiała pewnie wymagać od niego ogromnego wyrzeczenia, w sensie, no po prostu to nie są łatwe rzeczy. Ja nie lubię trudnych rozmów, chyba nikt ich nie lubi, tym bardziej jak musisz przeciwko komuś wybuchowemu mówić i
Mhm. <laughs> Mhm. Dla mnie w ogóle ta, nie wiem, czy wy tak mieliście, albo czy ty tak miałeś, Kuba, ale tak jak to przedstawiłeś, wszystko fajnie. Natomiast zastanawiałem się, czy Jonatan w pewien sposób nie zdradzał Saula? Bo tak, bo, bo myślę sobie, że w teorii Saul w swojej narracji miał jasny, miał jasny cel i w sumie zgodnie z jego narracją śmierć Dawida byłaby korzystna, nie zagrażałaby później, e, tron dla Jonatana nie byłby zagrożony, tron Saula nie byłby zagrożony, więc niejako e, Jonatan, występując w obronie Dawida, przeciwstawia się Saulowi. I pytanie, czy to jest w sumie okej?
tym bardziej, że to nie jest tylko rodzic, tylko to jest król.
No właśnie.
A król ma władzę po prostu taką i jedno jego słowo i ktoś ginie. Ktoś jest podejrzany o spisek i powinien zginąć, ponieważ chodzi o losy całego królestwa i zamętu, który by powstał, gdyby jakaś tam walka o władzę i tak dalej.
Mhm.
Więc no to prawda, on tutaj jakby coś ryzykuje, ale na pewno kluczowym jest to, że nawet jeżeli jest to ktoś autorytet dla nas, władza czy cokolwiek, to jednak mamy słuchać najpierw Boga, a potem ludzi.
Mhm. Mhm. Dla mnie chyba właśnie mm, ważnym i odpowiadając niejako na taki dylemat, który teraz przedstawiłem, mm, jest to, że ślepe posłuszeństwo nie jest dobre. Co więcej, i wydaje mi się, że jest kilka dowodów na to w, w Nowym Testamencie, że nawet Bóg nie oczekuje od nas ślepego podążania, ślepego posłuszeństwa. On daje nam mnóstwo dowodów na to, że podążanie za Nim jest po prostu wartościową rzeczą, cenną rzeczą, rozsądną rzeczą i nawet wzywa nas do tego, abyśmy się zastanawiali nad tym, a czy chcemy za Nim pójść, czy nie chcemy. Więc dla mnie cała koncepcja takiego świadomego życia, świadomego podejmowania decyzji, często przeciwstawiając się a, Takim, no nie wiem, no tutaj rodzicom, przeciwstawianiu się takim rzeczom, które mogły na pierwszy rzut oka mogłyby się wydawać dla nas rzeczami, przeciwko którymi nie chcemy występować, jest czymś, do czego nas Biblia i Bóg zachęca. Więc mamy tutaj Jonatana przedstawionego jako osobę bardzo rozsądną, ale też bardzo odważną, będąc, będącą gotowa, będącą gotowym a właśnie wystawić swoje życie a, na, na niebezpieczeństwo.
Swoją drogą tutaj też widzimy, że ktoś młodszy, ktoś podwładny napomina króla.
Mhm.
I napominanie jest trudne, ale tak jak Jonatan warto mieć tylko odwagę, bo po prostu napominając ratujemy też kogoś, bo jakby jest jakieś złe zachowanie. I my możemy zapobiec temu złemu zachowaniu, jeżeli napomnimy i ta osoba zmieni swoje postępowanie, więc no, gra jest warka, warta świeczki i chociaż jest to trudne, napominanie jest trudne, chyba że ktoś lubi się znęcać, ale to, to nie jest napominanie, <laughs> tylko coś innego.
Mhm.
Ale no jednak ono jest ważne, żebyśmy po prostu myśleli o innych, że nawet jeżeli dla nas to będzie trudna rozmowa, to ona może coś zmienić i właśnie dlatego no tutaj Jonatan się przygotował, on miał argumenty, on nie zrobił od razu takiego oskarżenia, a ty w ogóle jak możesz zabić Dawida i tak dalej, tylko zachęca go jakby z taką łagodnością, w ogóle fajny przykład do napominania, jak to zrobić dobrze.
Mhm. Ale w sumie to jest tak, tak jak powiedziałeś, to mi się teraz skojarzyło, że w sumie Jonatan naprawdę zrobił taką bardzo rozsądną rzecz, bo mimo że był bardzo bliskim przyjacielem Dawida i mógł argumentować ze swojej perspektywy, to on nie, nie mówił do niego, ej, nie zabijaj Dawida, bo ja go lubię, nie? Albo coś tam, tylko Saulu, to jest korzyść dla ciebie, nie?
No.
I to jest dla mnie takie niesamowite, że tak właśnie powiedziałeś, na, na, nauka tego, jak napominać, nie? Bo on pokazywał e, wsze, wszelkiego rodzaju korzyści dla, dla Saula w tych swoich napominaniach. I to jest bardzo fajne.
To nawet, nawet się odnosi do takich emocji, przecież sam to widziałeś, cieszyłeś się, więc, bo w sumie też emocje mają wpływ na nasze decyzje, tak czy inaczej, więc to było przemyślane, więc możemy się uczyć od tego, jak napominać i czasami też y, w życiu doświadczamy takiego konfliktu pokoleniowego.
Mhm. O tak.
Po prostu mamy różne pokolenia, mają różną koncepcję patrzenia. <laughs> Oczywiście nie chcę powiedzieć, że starsze pokolenie chce kogoś zabić, <laughs> ale po prostu to jest tylko przykład. I to jest tak ważne, że Jonatan poświęca mm, uwagę, żeby złapać ten wspólny punkt widzenia, żeby wyłuszczyć te swoje argumenty w taki sposób, żeby one były dla kogoś, który myśli inaczej, e, zrozumiałe.
Mhm. Mhm. I tak jak Kuba, tak jak Kuba powiedział, że, te, że Dawid, że Jonatan bardzo rozsądnie dobiera te argumenty, to dla mnie też niesamowicie cenną myślą jest to, że Jonatan Robi to wszystko w imię tej przyjaźni. Trudno w ogóle odchodzić w sytuacji postaci Jonatana od tej, od tej wizji, od tej koncepcji przyjaźni, natomiast Jonatan tutaj jest w stanie poświęcić wiele dla, dla Dawida.
Więc podsumowując, wykorzystajmy nasze słowa, żeby czynić dobro, żeby jednać ludzi, żeby zapobiegać cierpieniu, żeby po prostu przedstawić dobrze ten punkt widzenia, żeby ktoś go mógł zrozumieć i zmienić swoje postępowanie na lepsze.
Dlatego pamiętając o tym, będziemy się modlić. Więc e, tak jak mamy to w zwyczaju i jesteście już pewnie do tego przyzwyczajeni, teraz jest czas na waszą modlitwę. Drogi Boże, <clears throat> chciałbym Ci tak bardzo podziękować za to, że Ty dajesz nam rozum, Ty dajesz nam umysły, które działają i za to, że możemy z nich korzystać i zachęcasz nas do tego. Chciałbym Ci podziękować za po raz kolejny przykład Jonatana, za to, że Ty poprowadziłeś go tak, aby mógł przypomnieć swojemu ojcu, królowi, jakim, kim był Dawid i dlaczego przemoc nie jest odpowiednią, nie jest odpowiednim rozwiązaniem. Daj nam taką mądrość, abyśmy i my mogli być takimi mediatorami, takimi osobami, które będą wspierały ludzi dookoła nas, troszczyły się o nich i kiedy trzeba, odpowiednio napominały i prostowały ścieżki. Dziękuję, Panie, za to, że Ty dajesz nam do tego moc i prosimy Cię o nią i również dziękujemy już z wyprzedzeniem, bo wiemy, że będziesz chciał mną, będziesz chciał nią nas obdarzać. Amen.
Amen. Dzięki za kolejny dzień, kiedy jesteście z nami i słuchacie tego zasilenia. Lajkujcie, polecajcie i do jutra.
Trzymajcie się.